Cześć, cześć, witajcie, tu Ewa Kreatywnie. Jak mówiłam w poprzednim filmie, na moim kanale będę pokazywać w najbliższym czasie moje mini art journale. Co to jest art journal? Jest to taka forma, którą może zrobić każdy z tego, co ma. Nie ma jakichś tam określonych w zasadzie zasad, czym będziecie tworzyć. Są to małe prace z wykorzystaniem tego, co macie na biurku, tego, co macie pod ręką. Czy to są media, czy to są kredki, czy to są farby, flamastry, kawałki gazety, cokolwiek zobaczycie. Naprawdę ja wykorzystywałam bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy. Jest to świetna zabawa, bardzo fajna sprawa dla osób, które, które lubią cokolwiek robić z papierem, które lubią tworzyć i mam nadzieję, że większość z Was na pewno spotkała się z, z czymś takim i to, co będę pokazywać, Wam się spodoba. Na moim koncie jest cztery mini art journale. Mam jeszcze jeden taki duży w formacie A pięć z wpisami troszkę wcześniejszymi. U Gosi z kanału Greta Art Studio były i na Facebooku, i na kanale były jakiś czas temu właśnie takie, takie wpisy w art journalu robione i, i wtedy też tworzyłam, ale były one troszkę większe. Natomiast dla mnie było to troszeczkę za bardzo takie, jakby to powiedzieć, musiałam się za bardzo skupiać. A nie zawsze mam czas na to, nie zawsze mam chęć. Chciałabym usiąść i stworzyć coś bez stresu, bez, bez napięcia, że tu czas mi ucieka, że muszę szybko biec gdzieś dalej, że mam tylko, nie wiem, dziesięć minut. I z pomocą przyszły mi takie mini art journale, mini wpisy i to zawdzięczam, zawdzięczam, przepraszam, Eunice z, z kanału Artemisia Eunika Jedynak. Jak coś <laughs> pomieszałam, no to przepraszam, podlinkuję Wam namiary do Euniki. Jest na Instagramie, jest na Facebooku, jest, jest na YouTubie. Zapraszam do niej serdecznie. A teraz zapraszam Was do oglądania pierwszego takiego mini art journalu. Wpisy, które robiłam, są naprawdę bardzo różne. Niektóre są naprawdę według mnie fantastyczne, ale niektóre, no, Dają wiele do, do myślenia, kto to robił, czy <laughs> robiła to dwulatka, czy, czy dorosła osoba. E, okładki robiłam sama. Ten e, journal ma wymiary, zaraz Wam powiem, dwanaście na trzynaście centymetrów. Okładka jest to papier skrapowy. Złożyłam, zbigowałam i tutaj, słuchajcie, to były posklejane takie kartki, jak widzicie, tutaj brzegi ich posklejałam w dwa takie, dwie sekcje. Kartki są z kalendarza, z którego nie wykorzystałam i czasem będzie to widać, a czasem przeważnie <laughs> nie, bo zakrywałam to właśnie moimi, moimi wpisami. Przód robiłam tak na bieżąco, co mi przyszło do głowy. Nie jest to okładka robiona jednego dnia, jednego razu, bo różne rzeczy tu są poprzeklejane, tu jakiś motylek z kolekcji, tu jakieś tam skrapki, tu są napisy z gazet, tutaj taśma washi, no i z tyłu jakiś tam papier skrapowy i, i tutaj również. No i zapraszam. Na końcu zrobiłam sobie tutaj okładki, żeby troszeczkę to może ładniej wyglądało. I tutaj mam kieszoneczkę. Ale tak jak widzicie, <clears throat> to są takie wpisy na jedną stronę i one mają właśnie dwanaście na dwanaście, mniej więcej dwanaście na trzynaście centymetrów. W zasadzie jakie wpisy będziecie chcieli robić, to tylko od Was zależy i, i zachęcam do tego, bo naprawdę, tak jak widzicie, tutaj niewiele, niewiele potrzeba. Wyrywane takie karteczki z, z gazety, tu jakiś tam papier skrapowy, jakieś tam zdjęcie również z gazety, napisy, coś tam z dziurkacza wycięte i nic poza tym, delikatnie potuszowane. Jak widzicie, <laughs> walentynki rok temu pierwszy wpis był zrobiony. Kolejny. Niektóre takie są bardziej przemyślane może, inne takie, bo ja wiem, takie od czapy <laughs> w sumie. Niektóre mi się bardzo podobają, innych się troszkę wstydzę. No ale, ale myślę, że nie jest to tragiczne. Chodzi o to, aby po prostu tworzyć, bawić się przy tym dobrze, cieszyć się tym, że można coś zrobić w sumie z niczego. Tak jak widzicie, tutaj znowu gazety, jakieś skrapki, troszkę stempelków. E, tutaj mamy motylki, prawdopodobnie z Craft O'Clock e, i stempelki. Kolejne, no to też nic wyszukanego, e, na kartce poprzyklejane elementy, podbijane stemple.
Niektóre mają jakieś tam dosyć ciekawe takie teksty, które znalazłam, inspirujące, takie opisujące ten moment mojego życia. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo różne rzeczy. To mi się na przykład ten wpis bardzo podoba. Jest warstwowy, mnóstwo takich poszarpanych i potuszowanych kawałków papieru. Motylek z Craft O'Clock. Tutaj jest papier, który kupiłam na Etsy bodajże. A tutaj wpis, no taki jak widzicie. Kolejne to są elementy na przykład wycięte z grafik od Euniki Jedynak. Tutaj mamy papier skrapowy właśnie z Etsy i to są napisy z Craft O'Clock, ale starałam się y, część napisów brać właśnie z gazety albo sama, y, sama sobie y, pisać. Nie będę się tu bardzo skupiać. Zobaczcie, że tu głównie gazeta rządzi. <laughs> Jest troszkę tuszowania, parę skrapków, ale to są raczej takie kolaże właśnie. I bardzo mi się to podoba. Jakieś tam elementy z dziurkacza, przeszycia cienkopisem robione, tutaj skrapki. To jest Zoyu Design z, z tej Harry'ego Pottera którejś kolekcji. Tu znowu papier z Etsy i, i panienka z gazety. Tutaj jakieś tam elementy właśnie stempelek, kawałki papierów, jakaś, jakiś skrapek. Tutaj też takie, takie po prostu czasem takie nie wiadomo co, żeby coś zrobić. Żeby coś zrobić. To robiła moje, moja Marysia, moje dzieciątko. E, też z tego, co tam znalazła u mnie na stole. Tutaj na przykład no, Dzień Kobiet był, no to wiadomo, kwiaty, <laughs> więc, więc też taki wpis. No i tu mamy połowę i kolejna część. Już mamy marzec. I naprawdę niektóre są bardzo proste, kilka elementów z, z papieru, jakieś zdjęcie z gazety, które mi się podoba i jakieś hasło.
Także widzicie, że nie jest to jakieś tam bardzo, bardzo wyszukane coś. Jest to naprawdę coś bardzo prostego. To jest taki jakby w sumie też mój taki dziennik, pamiętnik. To jak się czułam, to, to przelewałam również właśnie na, na te wpisy. Tutaj mamy takie wpisy, które bardzo mi się podobają. Jak znajdę jakiś link do, do osoby, od której zaczerpnęłam inspirację z YouTube'a, to Wam podlinkuję. Pani robi bardzo dużo takich różnych wpisów, właśnie w małej formie, nie jakieś takie duże. I, i, i robi to tak jakby seriami. I jedną z serii to była właśnie seria kolorów. Każdy wpis był właśnie w innym kolorze i to mi się mega podoba. Zobaczcie, zielony, tu jest różowy wpis. Potem Gosia z kanału Greta Art Studio też coś takiego yy, podpowiadała i było, była taka akcja na Facebooku u Gosi. Yy, też były właśnie wpisy do mini art journala w jakimś kolorze. Jeden kolor na tydzień. Też bardzo fajna zabawa. Bardzo fajna. I tutaj jak widzicie gazeta rządzi. <laughs> No i a tutaj też. No i koniec. Koniec. Koniec pierwszego, e, pierwszego art journalu. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. E, zapraszam do komentowania, do subskrypcji, jeśli ktoś tu zajrzy pierwszy raz. I, i co? I dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę dużo, dużo zdrowia i uśmiechu. Pa!